Porównuję ze sobą znane jesienne filmy i seriale. Na początek mamy Wednesday i Sabrinę i obie produkcje mam wrażenie, że są bardzo podobne. Mamy dwie główne bohaterki, które idą do szkoły pewnej magii i przeróżnych nadludzkich zdolności, obie przeciwstawiają się złu. I Wednesday uwielbiam, aczkolwiek z Sabriną mam tak, że pierwsze dwa sezony mi się nawet podobały, ale później już było dla mnie zbyt mrocznie, zbyt taka ciężka atmosfera, trochę zabrakło mi tego balansu między, wiecie, takim lekkim klimatem a tym ciężkim i już po prostu dalej nie chciałam tego oglądać, więc jak dla mnie Wednesday wygrywa. I teraz mamy Twilight, Zmierzch oraz Pamiętniki Wampirów, też obie bardzo podobne produkcje. Ja Zmierzch obejrzałam dopiero w tamtym roku i pamiętam, że na początku jak się bardzo śmiałam z tych dialogów i z tych różnych sytuacji, ogólnie to, co tam się dzieje, było to dla mnie zabawne, ale później się serio wciągnęłam w ten cały klimat tej tajemniczości i te wampiry i tak dalej. I podobało mi się, myślę, że w tym roku też sobie gdzieś tam puszczę w tle, bo idealnie mi pasuje do tego jesiennego klimatu. A jeżeli chodzi o Pamiętniki Wampirów, to jako nastolatka czytałam książki i pamiętam, że nawet mi się podobały i się wciągnęłam, ale jeżeli chodzi o serial, no to niestety ale mnie zanudził i pamiętam, że zasnęłam na tych pierwszych odcinkach i nie siadło mi, więc jak dla mnie Twilight wygrywa. I teraz Coco i Hotel Transylwania. Obie animacje bardzo lubię, na Coco się popłakałam, ale jakoś tak Hotel Transylwania bardziej mi jakoś tak podszedł, lepiej się bawiłam, więcej się o wiele śmiałam, także jak dla mnie wygrywa Hotel Transylwania. I teraz mamy Gnijąca Panna Młoda i Koralina i <laughs> ja tutaj nie potrafię wybrać, po prostu obie animacje są genialne, uwielbiam i co rok je oglądam jesienią. Tutaj chyba wyjątkowo dam remis, bo naprawdę nie umiem wybrać którejś z nich, a wy dajcie znać w komentarzach, jeżeli wolicie Gnijącą Pannę Młodę, to zostawcie w komentarzach pierścionek, a jeżeli Koralinę, to kota.